Co to jest?
Ale to wyglądało jak tik. Myślałam, że to będzie tik. Ale...
200 IQ! Chłopie.
Hej, cześć, witajcie, jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj mamy naprawdę bardzo, bardzo fajny odcinek, który szykowałem już od dłuższego czasu, ponieważ dzisiaj będziemy, słuchajcie, rysować zadymiarzy, a także je zgadywać. W tym odcinku oprócz mnie zobaczycie też trzech youtuberów, no i sześciu widzów, a zwycięzca dzisiejszego odcinka, który zgadnie najwięcej razy właśnie naszych zadymiarzy, których będziemy rysować, otrzyma ode mnie kartę Google Play, za którą będzie mógł sobie doładować gemy w Brawl Stars, więc myślę, że naprawdę mega, mega fajnie. No i mordeczko, jeżeli ty chciałbyś właśnie wystąpić w kolejnym odcinku właśnie takim jak ten, to koniecznie zostaw łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybuj mój kanał, czyli wciśnij ten czerwony guziczek tam na dole, a jak już subskrybowałeś kiedyś, to upewnij się, czy na pewno subskrybujesz, bo czasem YouTube lubi sobie usuwać te subskrypcje. No i w komentarzu napisz swój nick. I tyle. I będę losował, słuchajcie, osoby właśnie z komentarzy do następnego takiego odcinka i może wy się popiszecie wtedy skillem właśnie z rysowania albo zgadywania właśnie zadymiarzy i będziecie mogli wygrać taką fajną kartę Google Play. A teraz lecimy!
Szykuj tam kasę, nie? Z portfela.
Szykuj kasę, ja już tu mam kartę kupioną, także dzisiaj o nią walczymy. Jest ze mną Mleko.
Ale to tam 100 zł co najmniej.
Cześć, cześć.
Jest Panda.
Hejka.
Gamingowa Panda, jest Kremolek oczywiście. Ale masz wąsa, tylko nie widać, bo cię niestety zasłaniam, sorry. Jest Patty.
No.
Siema.
Jest oczywiście Smilex, ale ty masz w ogóle tubinkę, ty.
Dobry, witam serdecznie.
Dobra, jeszcze jest Nastka, Benio, Nitrox i fan Smilexa.
Witam.
<laughs> Także tak to wygląda. Gramy, słuchajcie, dwie rundy, każdy będzie rysował dwa razy, po 80 sekund. No i oprócz właśnie tych zadymiarzy dodałem też parę takich haseł związanych z kanałem, więc no takie małe utrudnienie. Znacie zasady? Znacie.
Tak jest, tak.
Dobra, to ja już tutaj mam przycisk na start game, ale musicie jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Ile musi być łapek pod tym filmem, żeby był kolejny taki odcinek właśnie z widzami?
30 tysięcy.
Ile?
30 tysięcy.
Ej, bo ja myślałem tak o 20. Dawajcie jakiś kompromis, może 30.
25 tysięcy.
O!
25 tysięcy.
Dobra, to 25
35 tysięcy.
Podbijam 40 tysięcy.
Dobra, no to...
43.
50 tysięcy.
Jaka licytacja? Ej, nie, słuchajcie, jak bijecie 25 tysięcy łapek pod tym filmem, to nagramy drugą część, więc dobijajcie, a ja klikam start game i lecimy. Dobra, kto zaczyna? Kto pierwszy rysuje?
Dobra.
Kto pierwszy? Smiley, Smilex Fan, dobra. Okej, dobra, ja już tutaj mam ręce na klawiaturze. 4 litery, to dużo jest zadymiarzem na tyle liter.
O Jezus.
Ej, dobra, niebieski kolor. Niebieski kolor.
Ja będę cisnął już chyba.
Niebieski kolor, kto to może być?
Ale łatwo.
Co? Co? Ten, już wiem, już wiem.
No.
Nie, co nie? Jak to nie?
Jaką ma?
Jest!
Dobra.
Bo co? Jak? Co? Nie, czekajcie. Dobra, już wiem.
Bałwan jakiś.
Ja, ale późno, ale późno to
Jak?
Najbardziej znienawidzona postać przeze mnie.
ogarnąłem. No właśnie, <laughs> to duża podpowiedź w sumie. Ej, dla mnie by to była duża podpowiedź, ja bym ogarniał od razu, o co chodzi.
No lol, co to jest?
To jest.
Takie grube?
Smilex! <laughs> Smile tego nie wie. Dobra.
Nie no, nie.
Ja po obiadku.
Dobra, kto wygrywa na razie? Mleko, o nie. Dobra, Nitrox teraz rysuje.
No.
Dobra, na 4 litery.
Znowu, nie, to jest najgorszy, na 4 najtrudniej zgadnąć.
No na 4 może być wszystko. Ej, ten! Jest! Pierwszy!
Jest, drugi.
Pierwszy, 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 pierwszy. Ale rysuj dalej, rysuj, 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 śmiało.
Drugi.
Rysujcie zawsze do końca, aż ostatnia osoba znajdzie.
dobra.
Bo jestem w sumie ciekawy też waszych rysunków, nie?
O.
Jak wam to wyjdzie.
Oj, u mnie się od razu zgadnę.
Ej, nawet nice wyszło.
Dobra, jest.
Ej, no spoko, mi się podoba.
Mam zero.
No, to jest git.
Ale są wszystkie cechy zachowane, nie?
Mi też.
Są wszystkie.
Dam lajka.
O, ja też dam lajka. Wszystkie cechy są ładnie zachowane.
Właśnie, wbijajcie lajki.
Ej, Smilex ma 0 punktów nadal.
Łapka w górę.
Smilex ma dalej 0 punktów.
O!
No już nie, nie.
Dobra,
O nie.
Dobra, lecimy.
Benio tam wybiera. Dobra, uwaga, uwaga.
Podajcie tak, żeby widać było, no.
5 liter. No już widzę, że strzelacie. Ej, dobra, może zróbmy zasadę, że nie wolno strzelać, dopóki nie zacznie rysować, dobra? Zróbmy taką mini zasadę.
Dobra.
Dobra, jest to człowiek.
No, człowiek.
Ma coś dużego.
O, chyba wiem.
Jest!
Nie.
Pierwszy.
Co?
O, jak?
Ja.
Hal.
To jest na dłużej.
Aj, aj.
Co to jest?
Jezus.
Nie, może.
Co?
Jest, mam!
Co?
Dobra, mam.
Ja jestem głupi.
Wiecie, co jest najgorsze?
A dobra.
A dobra, okej.
Ej, czy Smilex zdobył jakieś pierwsze punkty? Zdobył i to nawet na trzecie miejscu jest.
Zdobył, ładnie.
Dziękuję, dziękuję, ja się dopiero rozgrzewam.
Ej, miałem kota do narysowania.
No mogłeś też wybrać, to by było trudne.
Lastka ładnie rysuje chyba, więc
No, nie wiem.
Ej, na razie Benio na prowadzeniu.
O.
Mleko drugi.
No wiem właśnie.
Dobra.
Dobra. No to-
Zacięta walka będzie.
Nie strzelamy, dopóki nie narysują.
Okej, dobra, skupienie, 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 uwaga, uwaga.
Dobra. Jeju, nie wiem, jak to narysować zbytnio w sumie.
Przydała się plastyka na coś z podstawówki.
Czekaj, dobra, bo to najpierw się narysuję o tak.
Dobra, jest jakiś człowiek znowu.
Znaczy, no, nie.
Nie, to nie na tyle liter.
Nie wiem, czy... Dobra, jeszcze raz wezmę, dobra. Tutaj takie o.
Co?
Ej, nie wiem.
Co to jest?
Co?
Co?
F?
Czekajcie, bo...
Co?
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 Jak to zgadniecie, jesteście mistrzami.
Co za zadymiarz?
Klęka?
To jest?
Klęka czy co?
Ej, co to jest?
Ej, to jest trudne.
Jakby to klękało.
Jest, jest, dobra.
Kto?
Co?
Gdzie on ma twarz?
Narysować jakby co, więc... A, dobra, już ogarniam.
Kto? Nie,
A dobra.
Nie.
Co to jest?
Wiem.
Ja nie wiem.
Jestem
Zgadłem.
Dobra, ja też wiem, ja też wiem. Ej, ale teraz to wygląda, teraz to
dobra.
No, teraz tak.
wygląda, teraz to wygląda jak tak. Ale po początku.
Dobrze, jak włosy będzie lepiej.
No, ej, ale ładnie. To jest nawet
O,
O nie,
Yeah.
No.
Ej,
Nie.
To nawet było dobre.
Ale pojedynek tu jest.
Ej.
O, dobra, to będzie dobre, Smilex rysuje.
<clears throat> Patrz teraz na.
Dzieło artystyczne, uwaga.
Ja jestem tutaj.
To jest artysta. Tam lajka.
Jezus.
Okej.
Co?
Nie. Dobra. Kropka na czole. Kto ma... Rok. Nie. To nie ta kategoria.
Na czole?
Rok.
Długa szyja.
Nie.
Okej.
No ja to chyba przez przypadek wyszło to drugie.
Co jest? Długa szyja. O co chodzi?
Nie wiem, Trochę ciężkie dokładnie.
Długa szyja, dobra.
No chyba, że przez przypadek ta długa szyja została zrobiona.
Nie, chyba.
Chwila.
Co?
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 Co się dzieje?
<clears throat> Dobra, tutaj drugi stoi.
Nie, Shelly sobie spróbowałem. Chwila.
To strzela można tam gdzieś postawić.
Jest!
Nie,
Co chłop robi?
Ostatnia litera mi podpowiedziała teraz.
Mleko, co? Mleko.
Nie wiem.
Nie. Chwila, kto to może być? I tu jakiś drugi gość obok niego, co jest?
Co?
Jak rozkminisz, to stoi że strzela tak wysoko, to się dowiesz.
Nie,
Jest, dobra, mam.
No nie.
Aha, dobra.
Kurde!
Dobra, jest.
Za duży młyn, ja nie ogarniam.
Tak.
No nie.
Ja jakiś głupi jestem, ja totalnie nie wiem, o co chodzi.
Ja też nie wiem.
Dawaj literki, literki mówią wszystko.
Hardcore.
Zgadłem! Boże! Nie!
Nie.
Ja dwa razy źle napisał.
Ej, serio, to była Penny.
No nie, i teraz ja mam pierwszego tego.
Ej, ale ja tak naspamiłem tym, bo co chwilę albo siódemka, albo ukośnik klikałem.
Ej, dobra, pytanie, kto wygrywa?
Mleko.
Mleko, mleko, no ale mleko ciśnie. Chłopca ciśnie, o nie. Dobra. Easy, easy,
Co?
O Boże, literówka.
Easy.
A no tak.
easy.
XD.
Dobra, okej, dobra.
<laughs> Smilex Karl. Karl.
A co to jest?
No pomyśl, pomyśl, to jest proste. Jeszcze teraz, jak to ci narysował. Oj, to już jest easy totalnie.
O nie.
Widzowie, słuchajcie, możecie pisać w komentarzach, czy wy też właśnie zgadnęlibyście szybciej niż Smilex to.
Jezus.
Ej, co to jest?
Jestem najgorszy. Nie gram.
No stary, to jest proste.
Co to jest?
Tylko że trochę wygląda, jakby miał wąs.
No,
Nie zdążyłem napisać.
To jest...
To był Leon? Aha.
No przecież miał lizak. No miał lizaka przecież.
Dawaj krem.
Ale to chyba
Boże, o Boże.
Lizak to
To był lizak?
niebieskie, on ma kask niebieski, a po tym, nie?
To był lizak?
No to był lizak, tylko że z wąsem.
Tak, to był To jest super lizak.
O lol. Ja myślę, że to wąs jest.
Ja tak samo. Lol.
A Gale? Ej, dobra, pomarańczowy kolor. Czy to coś sugeruje?
Nie mam pojęcia totalnie.
O, to Kremol rysuje teraz. O, dobra, dobra.
Tak.
Co? Klucz? Klucz jakiś?
Co?
Zgadłem.
Kto Jak ty to zgadłeś?
Co to jest?
Co?
No bo Takie charakterystyczne ma.
A, już wiem, dobra.
A ja nie wiem.
Ja też mam rozkminę teraz, co to może być?
Co to jest?
Co to za zadymiarz? Bob budowniczy, dobra próba.
O, budowniczy.
Dobra.
Dobra, ja też wiem, ja już wiem.
Jednak to było proste.
Ej, bo mnie coś zmyliło.
Co to jest?
To była Jessie, tak.
Ale to było już, lol.
A już miałem 5 lat.
No może być, jak ktoś sobie weźmie, to może tak zbejtować. Dobra, dobrze, ktoś rozkminił.
No.
Ale też ja przez to o tym nie myślałem totalnie, bo już była.
Moje było lepsze. Dobra.
Ej, kto rysuje? Panda. O! Dobra, czerwone coś.
Będzie takie słabe.
Nie wiem, ciężko mi tu teraz powiedzieć, co to może być.
Nie wiem, co mam tu namalować.
Co to jest?
Ej, boję się tego. To jest Siren Head. Smilex, ty się znasz na tych tematach.
Tak.
No już gasnąć.
No właśnie, jak ty się znasz na Siren Head.
Jeszcze źle napisałem.
Co?
Ej, o lol. Ej, to nawet tego nie przypomina.
Co to jest?
To tego nie przypomina.
Co to jest?
Weź narysuj taką jedną rzecz, dzięki której ma ulta.
Coś, co ci się kojarzy z tą postacią, napisz.
Ty, w sumie.
No, napisz, to będzie najłatwiej,
Weź to narysuj, bo to kompletnie tego nie przypomina.
To jest człowiek, to jest człowiek hot dog.
No, dokładnie.
No, no.
Ej, dobra, kolory! Nie.
Szybciej czasu nie ma.
Max! Max! O Boże!
Kolorki tylko mi przyszły na myśl.
Oj, panda, <laughs> to było trudne.
Możesz
Piękne, Max, naprawdę.
No wiem, dzięki.
No, był ten.
A no.
Jest, dobra.
Dobra.
No nie, nie udało się.
Proste.
Trzeci.
Poczekałem.
Tylko ja mam pustkę.
Ja jakiś głupi jestem, ja nie mam pojęcia, co?
Ej, dobra. Ej, uwaga, ej, poczekajcie, poczekajcie. Chwila ciszy, chwila ciszy. Daję wam fajną podpowiedź. Masno.
No.
A,
Moc kiełbasy.
No mi to jakiegoś ptaka przypomina, czy coś
Jak się nazywa?
Ej, mleko narysuj jakąś maskę.
takiego.
Bo maski nie ma w jakimś kolorze.
No, w sumie maskę chciałem narysować.
Aj, zabrakło. Jak była maska. O, teraz ja.
Dawaj, Damian, lecisz.
Ej, dobra, możecie wybrać. Wolicie zadymiarza, czy coś związanego z moim kanałem, żeby było trudniej?
Że
Twoim Kanałem.
Twoim kanałem.
Kanał.
Dobra, to następnym razem wybiorę coś z kanałem, a teraz wezmę zadymiarza, żeby było trudniej.
Okej.
Wy też chcę spróbować.
Dobra.
Jak mi pójdzie? Dobra. Jaki kolor wybrać? Okej. Dobra, coś takiego powiedzmy.
Co? No jego
O, zgadłem.
No, jak?
O nie! Co to jest?
Ej, to jest łatwe. Jak wy tego...
Czemu ktoś
Bo ja to... No, ej, bo ja... No widzieliście, jak się da ładnie narysować i od razu jest ten, jest kijek i każdy zgaduje.
Ej, mleko mnie przegonił. Mleko mnie przegonił.
Ej, ja mam 3100 w ogóle, bo za tą rundę dostałem, bo tak dobrze narysowałem.
Co?
No bo jak ktoś dobrze rysuje, to dostaje więcej punktów.
A, bo zgadzam tak szybko.
No, tak. Ha, ale teraz punktów mi dało.
Damian sam wygra.
Lol. No easy, easy karta Google Play.
Lol.
<laughs> Dobra, pan P bym powiedział, ale...
Co?
Co?
Bałwan? Z bałwan?
200 IQ! Chłopie, jak ja to zgadłem.
Panda co rozkminił?
To jest...
Jezus, co to jest?
Ej, panda, po tym malutkim już trzeba to zgadnąć, bo...
A, tak, tak, tak! Nie, źle napisałem! Boże, nie czytajcie tego, co napisałem. Nie czytajcie.
Pep.
Czemu ja napisałem?
No nie wiem, o co chodzi.
O nie.
A, dobra.
Ej, mi w ogóle nie chce zaliczyć.
Ale dostanę dużo punktów teraz.
To musisz źle wpisać chyba.
Panda, to było łatwe, nie?
Takim przegrywam.
Ej, panda,
Oj, panda, panda, no.
ej, panda, po tym
A, no.
500.
Panda nas ograł teraz.
Tym malutkim.
Nie trafi.
O.
Ja jestem ósmy, halo, nie podoba mi się to.
Dobra, Odbiłem się.
No,
Kurde, jestem trzecia, muszę wygrać. Ej.
Ale nie jesteś najgorszy, tak?
No to prawda.
Nie, jestem najgorszy.
Kto jest najgorszy?
Smajlik, będzie dobrze. Smajlik, będzie dobrze.
Ojej. Ej, czemu już...
Mieliśmy
Ej, Benio, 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 halo, proszę poczekać.
A, dobra.
Ja z El Primo czekałem, aż będzie przynajmniej jedna kreska. <laughs> Ej, nie ma nic przecież, co robicie?
Dobra.
Czemu piszecie?
Ale było, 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 było.
Było!
Ale była pusta kartka przecież. <laughs> Dobra, śmieję się. Ej,
Jest.
Co to jest?
Nie, no nie, jak on to zgadł?
Tak!
Łatwe.
Ja też, dobra.
To jest łatwe.
Dobra, też. Ja też
Ja się zaraz odkupię.
Ej, no co to jest? Czemu ja nie wiem, co to jest?
Ale ktoś to super rysuje, to mi się podoba.
Dobra, jest.
Co?
Pięknie.
Jak mój El Primo.
Dobra, Boże.
Ej, wiecie co by było dobre?
Serio?
Jakbym dał jakieś skiny. Tylko że po polsku to pewnie parę osób by miało trudno.
Nie, weź, nie.
Po polsku to za trudno by
no.
To by było trudne, no.
było.
Ale można tam też charakterystyczne rzeczy narysować.
Zobaczcie, co jest w środku.
O,
Najgorszy rysunek, a i tak dużo punktów dostałem.
Benio, o nie, no dawaj.
No nie, Benio rysuje. Sub plus dzwoneczek. Bardzo dobrze, bardzo dobre przypomnienie. Podoba mi się.
Dobre.
No dawajcie jedną kreskę chociaż, bo muszę zgadywać.
Ej, dawajcie nasze cztery, każdy daje lajka. 3, 4.
Dobra.
A, prawie każdy, no, prawie każdy.
No, prawie każdy.
Ciekawe, czy widzowie też zostawili. Ej, dobra, co tutaj, co on trzyma?
Ej, no co to jest?
Co on trzyma?
Jest!
Co?
Tak.
Panda na easy to robi. Panda na easy.
Chłopie.
Co?
Ja wiem. A dobra, nie będę mówił.
Co to jest?
Ej, to coś na cztery litery, wpisałem Dynamite.
O, na K?
Średnio bym powiedział.
Jest, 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 jest.
Nie wiem, nie wiem.
A. Teraz, dobra.
Ej, nie wiem, mam pustkę, mam pustkę, mam pustkę, jestem pierwszy, muszę
Tak samo.
No nie wiem.
odpowiedzieć. Co to jest?
Co to jest?
Podobne.
Ej, ja to miałem i ja to ładnie namalowałem chyba.
Max.
Co?
Nie.
Ale niepodobne, nie?
Ej,
Podobny trochę po tym.
O nie.
ej,
Ona ma
Co poszedł?
ale Max to ma takie okulary na przykład, czy coś, albo można szybkość było narysować, jakieś kreski za nią.
To był jakiś Harry Potter po czapce.
No tak, Harry Potter.
No, jak miałem, co? Jak miałem na początku ze skinem Barleya, z tym czarodziejem, ale...
No tak, ja też, to samo, dokładnie o tym skinie myślałem, Kremol.
Mam nadzieję, że wyjdzie.
O, dobra.
Jest!
Ej, ale dajcie narysować do końca, znaczy no wiecie, no.
Jest.
No ja nie wiem.
Ale tu ktoś ładnie rysuje, teraz próbuję właśnie.
Dziękuję.
No. Nastra.
A już wiem.
A,
Zapomniałem, jak on się nazywa.
<laughs> Gele.
Gele.
Gele. Smilex, dasz radę, wierzę w ciebie.
Malik, wierzę w ciebie.
Smilex, masz jeszcze chwilę.
Nie wiem, nie wiem, jak on się nazywa, nie? Ja mam za nic pamięć.
No napisał ci tylko zmień literę.
Jezu.
Dziękuję za grę, było bardzo fajnie. A teraz dalej.
Cześć,
Dawaj, Smilex, dawaj.
Teraz O, dobra.
Ej, co jest? Nitrox mnie wyprzedził, widzicie to? Nitrox jest pierwszy.
Uwaga.
O ty nie.
Ej, bo ja...
To będzie teraz pierwszy. Bardzo proste. I go.
Okej.
Dobra, Smilex rysuje.
Co?
Wow.
Wow, co to? Potężne.
Nie, dobra, nie wiem.
No,
Jest!
Easy, easy, easy.
Nie, Jest, dobra.
To jest easy, to jest easy.
Easy.
Easy, easy.
<laughs> Ośmiobitowiec coś napisał.
Dam lajka, bo piękny.
Łatwo.
Ej, dawaj, dorysuj im kolor.
O,
Kiedy wszyscy mówią łatwo, a ty jesteś jakiś głupi, nie wiesz, o co chodzi.
Kolor im dorysuj.
A, dobra.
Nie przyjmujcie tego tak. My jesteśmy mili i przyjmujemy to jako zanik pamięci.
Jeszcze tylko panda został, panda musi jeszcze tylko rozkminić.
Ja serio nie wiem, co to jest.
Zanik pamięci, dokładnie.
Dynamite.
No.
Ja nie mogę.
Tak, dokładnie.
Ja nie wiem, jak ty to Max rozkminiłeś, a tego Dynamike'a, nie? Lol. Uwaga, uwaga, Patty. Coś czerwonego. Co?
Zgadłem! Co jest?
Co? Ja też wiem, ja też wiem.
Jest!
O Jezus. Wpisał szybko.
Dobra, jest.
To jest.
Nie, no za późno.
Szybko,
Ej, dawaj, dawaj. Ej, a Smilex jeszcze nie wie.
Ej, ale ładne! Ej, ładne, nie?
Smilex.
Ej, Damian, ładne
O, jest pierwsza.
no. Jakbyś zdążyła Patty dokończyć, to myślę, że na miniaturkę by było idealne. Aj,
No dokładnie, też tak sądzę.
Ładne by było, ładne.
Dobra, uwaga, teraz ja rysuję, dobra?
No dawaj.
Dawaj, kremol.
Dobra, coś zielonego.
Co to jest?
Okej.
Dobra, chyba wiem kto.
Jest!
A czemu ja za...
Plus 500 punktów.
A,
Nie, no nie. Co? Dobra, dobra, ogarnij.
Ja nie wiem, co to jest.
Kremol, nice.
Co to jest?
Ej, to nie jest, to wcale nie jest dziwne, że napisałem Damian.
Ej, chyba coś tu nie pykło.
Fajne.
To jest proste, Smilex, rozkmin, dawaj.
Ej, no.
Serio.
Ja też nie wiem. Ej, teraz mi smutno.
Nie wiem, co to jest.
Barley.
Barley.
Aha, dobra, bo pomyślałam o czymś innym, nieważne.
Ale dobrze, dobrze, Kremol rozkminił, dobrze, dobrze.
Ładnie, ładnie.
Barley alkoholik, tak o.
Ej, uwaga, uwaga. Co? Co? Co?
Smilex 200 IQ, nie?
200.
A mi pisanie nie działa, czemu?
Potem się- Po kolorze jest.
Tu jest 200 IQ w główce, więc
Ej, ale kliknąć, Damian.
Ej, po kolorze już można było.
Co to jest?
No, dawajcie, dawajcie.
Nie gadajcie, że nie wiecie.
To jest żółw jakiś?
Ja zgadłam papier.
O, dobra, ej, bo mnie wywaliło z gadania w ogóle.
No, Tak powiedzieć.
To jest chyba najprostsze, co może być.
Dawaj, muszę mieć więcej.
Ej, no ja naprawdę nie wiem, co to jest.
Ja też nie wiem.
Lecimy.
Roza!
Essa.
A jakbyś dodał jakieś... Jakby... Kto to rysował?
Ja.
Jakbyś dodał tam jakieś różowe elementy albo coś, jakieś kreski. Ja nie ogarnąłem po tym. Ale...
Kwiatki można byłoby narysować.
O nie, już jestem czwarta.
Ale to był bardzo fajny rysunek, panda.
No dzięki.
Prawdopodobnie będziesz na miniaturce. <laughs> O, różowe nogi, dobra. No nie?
Jezus, co?
Co? Nitrox, ej, Nitrox, co ty robisz?
O, mam!
Ej, Kremol jak zaczął lecieć też, dobrze.
Aha, jeszcze weź narysuj ten.
A dobra.
Dobra jest.
Ej, co? Ja nie wiem, jaka jest postać na F.
Ja już wiem, a też nie wiedziałem na początku. Kto to...
Też nie. Myślę, że to jest
Nie, ale ładnie, ładnie.
No ładnie, ładnie jest.
No, teraz fajnie.
Dobra.
Fajne, fajne.
A jak się uśmiecha fajnie.
Tak ładnie, nie?
Czy ta buźka?
Ładne.
Nie uszy, on ma sławki, nie?
Ej, nie było żadnego tego z kanałem twoim, Damian.
Dobra, czy mi się wydaje? No nie było, ja miałem do wyboru wtedy, ale nie wziąłem. Ojej. Ej, dobra, ja biorę coś.
Ale ten Max to wtedy rysowałem.
Kurde, Smajlek, co się dzieje?
Dobra, ja muszę to tak narysować.
Jestem najsłabszym zadymiarzem w tym odcinku.
Muszę pierwszy być.
Ej, weźmy kogoś spoza tego Brawl Stars.
Co to jest?
Ale to wyglądało jak tik. Myślałam, że to będzie tik.
Jest!
Jest!
Jest, dobra.
Jakiś Spider-Man.
To jest.
To Spider-Man, Spider-Man. Piszcie Spider-Man.
Łatwiutkie, łatwe.
Tak,
Ja myślałem na początku, że to jakieś trzy głowy są.
Ej, dlaczego ja...
Łatwe.
Że to będzie tik.
Myślałem, że trzy głowy.
Smilek, dawaj, nie poddawaj się.
Dobra.
Wierzę w ciebie.
Nie wiem właśnie, no.
Ej, ale to...
Zapomniałem wszystkich.
Wierzę w ciebie.
Przypływ, Smilex, przypływ, przypływ.
Ej, trzeba Smilexowi dawać fory.
Tak szczerze?
O, już wiem.
Nie wiedziałam, co to jest.
Nie
Dobra.
Okej.
Ja w ogóle ostatni dropnąłem.
Dobra, uwaga, mamy wyniki. Nitrox to porobił.
Kurde.
No to słuchajcie, Gratuluję każdemu, bo naprawdę bardzo fajnie się z wami grało.
Brawo.
Dzięki.
Nitrox, zgarniasz kartę Google Play. No i w tym filmie to by było na tyle. Ej, mega przyjemnie mi się grało, nie wiem jak wam.
Ale kurde, jak lecieli, no ładnie.
Mi też, ale mi szkoda, bo byłam
Ja jestem zadowolony ze
Ciebie, wierzyłem w ciebie.
przez chwilę na pierwszym miejscu.
Nic nie zrozumiałem.
Pani byłaby dumna.
Jestem zadowolona ze swojej Jessie, którą narysowałam. Tyle wam powiem.
No i w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to koniecznie zostawiacie łapki w górę. 25 tysięcy łapek to będzie właśnie taki nowy odcinek z widzami. Przypominam, że jeżeli chcecie wystąpić w takim odcinku, który już będzie totalnie z samymi widzami, chyba że też może zaproszę jakichś dwóch youtuberów czy trzech, tak jak teraz, żeby było ciekawiej, to wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod filmem, zasubskrybujecie mój kanał z dzwoneczkiem i napiszecie w komentarzu swój nick.
No, to tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Siemano!
Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. Eluwina, aha, Eluwina, aha.